Szanowni Państwo, na scenę zapraszam laureatkę wyróżnienia w kategorii Nagroda Specjalna, panią Ewę Błaszczyk.
Kochani, to jest cudowne uczucie, kiedy jest się zauważonym i docenionym we własnym domu. Bo te Bielany to dom. Zobaczcie, co tu się dzieje. Gmina Bielany, Wojtek Brewka, który dopiero co zrobił mural dla nas, dla kogo. Ja tu mieszkam od dziewięćdziesiątego drugiego roku na Podleśnej i tam jest siedziba fundacji, mój dom, tam jest przychodnia Akogo Med o profilu neurologiczno-neurochirurgicznym i mamy takie gniazdo. Tu siedzi Wojtek Drozdowicz, ksiądz przy kościele pokamedulskim, z którym założyliśmy tę fundację. Jest podziemie, gdzie są koncerty, gdzie są różne akcje i po prostu cały sztab ludzi, naprawdę, łącznie z tą statuetką sową Józka Wilkonia, który przecież stworzył po drodze karuzelę na Bielanach, szopkę. No i tak wszyscy razem się tu gromadzimy. To jest fantastyczna energia i bardzo bym chciała, żeby tak było dalej. Dziękuję wszystkim zamieszanym w, w tę kulę śnieżną zatopionych gdzieś tam w środku. Jak lecę samolotem i podchodzimy do lądowania nad Warszawą, to wiem, że jest takie jedno światełko, takie gniazdo i to jest właśnie tutaj. Dziękuję.
Piąta Bielańska Gala Kultury. Gratulujemy i dziękujemy.